Po raz drugi w stosunkowo krótkim czasie hamulec u Niekrytego w intrze.
P.
Obserwuję i odsłuchuję tego, co ten młody, porządny zespół nam dostarcza właśnie od tego pierwszego pojawienia się tutaj. Dla młodych zespołów każde promo jest na wagę złota. Fajnie, że mogli wystąpić jeszcze raz.
No pewnie, że fajnie!
Ja promując takie młode zespoły, które po prostu nie mają hajsu na szerszą promocję,
Bo już same instrumenty i alkohol są drogie.
kompensuję swoje niespełnione marzenie zostania gwiazdą heavy metalu, progresywnego rocka albo disco polo.
Bo to są moje trzy ulubione gatunki.
Więc jeżeli tworzycie muzykę i naprawdę to kochacie i chcielibyście pokazać swoją twórczość na początku mojego odcinka, to serdecznie zapraszam!
K?
Ja to robię pro publico bono, bo mam dobre serduszko. A jak dobre, to zobaczycie za chwilę na odcinku. Witam. Dobre maniery są trochę jak zakola. Albo się je ma, albo się ich nie ma. Zasad kulturalnego zachowania można się jednak nauczyć i dzisiaj, po dekadzie od publikacji mojego pierwszego materiału na ten temat, ponownie zanurzymy się w jakże złożonym świecie savoir-vivre. I dokładnie tak jak wtedy z pomocą przyjdzie nam jedyna słuszna telewizja. Zapraszam. Nie chcę się czepiać już na początku, ale mam bezwarunkowy odruch nauczyciela i muszę. Na co dzień piszemy dokładnie tak, jak tu widzimy. O ile oczywiście musimy przygotować planszę tytułową do programu edukacyjnego. Ale jesteśmy święcie, nomen omen, przekonani, że słownik to takie skrzyżowanie słowika i słonika. Czy moja uwaga była impertynencka? Nie sądzę.
Witam Państwa. Dziś z panią Dorotą Szczęśniak-Kosiorek będziemy rozmawiać na temat nawiązywania kontaktów. Witam Pani Doroto.
Dzień dobry.
W jaki sposób odpowiednio powinnam nawiązać kontakt?
Tak się składa, że już w latach młodzieńczych miałem pewien autorytet, jeśli chodzi o dobre maniery, więc pozwólcie, że odpowiadając na pytanie, w jaki sposób prawidłowo nawiązać kontakt, zacytuję z pamięci. Cześć, jestem Leroy, obserwuję cię od chwili. Wyglądasz jak kombinacja chili i tequili ostro, więc powiem tobie wprost to.
YouTube mi nie pozwoli.
W jaki sposób odpowiednio powinnam nawiązać kontakt? Z kimkolwiek. U nas w pracy na przykład.
W pracy, jeżeli się nie znamy i nikt nas nie przedstawił, bo najfajniejszą formą jest, jeżeli ktoś po prostu nas przedstawi komuś, jeszcze powie parę słów o nas, bo tak trochę nam jest trudno o sobie opowiadać w pierwszym kontakcie. To jest taki najlepszy sposób, znaleźć kogoś, kto może nas przedstawić. Jeżeli nie doszło do tego i nikt nas nie przedstawił, wtedy pozostaje nam przedstawić się samemu.
Słyszycie?
Jeśli nikt was nie przedstawi w nowej pracy, to powinniście zrobić to jak nastolatek na własną rękę. Feeryczne porównania ułatwiają przyswajanie wiedzy.
Wtedy pozostaje nam przedstawić się samemu. I dobrze jest jakby mieć przygotowane, co chcemy powiedzieć, bo taka autoprezentacja powinna trwać no, dwa, trzy zdania.
Mam w dwóch, trzech zdaniach opowiedzieć o sobie? Ale co tu wybrać? Cześć, jestem Maciek, urodziłem się w Łodzi, w Gdańsku, w, w porcie. To znaczy nie w porcie Łódź, tej galerii handlowej, tylko w Łodzi, która była w porcie w Gdańsku. Które biurko jest moje?
Pierwsze wrażenie jest najważniejsze.
A pierwsze cięcie najgłębsze. The first cut is the deepest.
Chociaż tak mogę spełniać marzenia.
A jeżeli tak nie wiemy, co powiedzieć, zaczniemy o tym, o tamtym, cały życiorys. Więc nauczmy się mówić pewnie i w wyraźny sposób swoje imię i nazwisko, bo takie wymamrotanie dorosłą częścią kosiorek, to nikt nie usłyszy, co ja powiedziałam, a chcemy być zapamiętani, żeby ktoś wiedział, jak my nazywamy się. Czyli poćwiczyć sobie mówienie swojego własnego imienia i nazwiska.
Widzicie, ja się trochę podśmiechuję, ale sam prowadzę z młodzieżą takie zajęcia, na których uczymy się podstaw autoprezentacji, bo nasz sposób mówienia i zachowania niewerbalne mają kolosalne znaczenie w komunikacji z innymi ludźmi, szczególnie w wieku szkolnym.
I kiedy musimy wszystko robić na własną rękę?
Przepraszam, nie chciałem pani przerywać ciąży wypowiedzi.
Ćwiczyć sobie mówienie swojego własnego imienia i nazwiska i takie dwa, trzy zdania o sobie. Czym się zajmuję, jeżeli to jest w miejscu pracy, no to tylko w jakim dziale pracuję, czy z kim w dziale pracuję.
To jest szczególnie proste przy wyrazistych zawodach, takich jak Dealer? Siema wszystkim, jestem Krecha, gonię ścierwo, to siema!
Ale jeżeli jest to jakaś konferencja, czy takie spotkanie networkingowe, wtedy trochę więcej. To dwa zdania o firmie, o tym, czym się zajmujemy. Ale nie takie suche zdania. Żeby to było coś fajnego, coś, przez co zostaniemy zapamiętani. W takiej dużej grupie osób, gdzie wszyscy wszystkich poznają, zostać zapamiętanym to jest sztuka.
Pozdrawiamy swingersów.
Na takie spotkania wszyscy przychodzą przygotowani z całymi kartonami wizytówek, więc dochodzi do tej wymiany w taki sposób naturalny i niewymuszony i każdy z każdym wymienia się tymi wizytówkami. Więc wiemy, z kim rozmawiamy, kojarzymy z tą osobą wizytówkę i uwaga, starajmy się, to jest duże faux pas, nie piszemy po tej wizytówce w obecności tej osoby.
Nie piszemy po tej wizytówce w obecności tej osoby? Przecież to jest klucz do całego savoir-vivre! Słuchajcie, jeśli dostajemy od kogoś wizytówkę, to nie piszemy po niej, bo to jest faux pas, ale w obecności tej osoby. Jeśli jesteśmy na obiedzie biznesowym i chcemy zjeść kartofle rękami, to nie robimy tego w obecności tej osoby.
Tej osoby.
Jeśli mamy ochotę podrapać się po spoconym rowsku, to nie robimy tego w obecności tej osoby.
W obecności tej osoby.
Jeśli zaprosiliśmy kogoś do swojego mieszkania na kolację, ale tak naprawdę jesteśmy kanibalami i tylko czekamy na odpowiedni moment, żeby danego gościa udusić rajstopami babci, niestety wówczas musimy złamać zasady dobrego wychowania.
The first cut is the deepest.
Jeśli dostanę demonetyzację na filmie, w którym się tylko gada, to Dante Alighieri powinien specjalnie dla mnie dopisać dziesiąty krąg piekielny.
Nie piszemy po tej wizytówce w obecności tej osoby. Czyli na przykład była fajna rozmowa, wiemy, że z tą osobą byśmy chciały utrzymać e, dalej kontakt biznesowy na przykład, to dziękujemy za rozmowę, odchodzimy na bok, w ustronne miejsce i na odwrocie robimy sobie krótką notatkę.
Żebyśmy skojarzyli po prostu tą osobę.
Żebyśmy wiedzieli, kto jest kto, no bo siłą rzeczy nie jesteśmy w stanie spamiętać, zwłaszcza jeżeli dużo nowych kontaktów nawiązaliśmy. Natomiast nie piszmy po tej wizytówce przy tej osobie.
A co mam napisać? Miły, przystojny.
Dziękuję!
Ale z tym miłym to trochę kurwa przesadziłaś.
To zależy, <laughs> każdy robi notatki takie, żeby wiedział, o co, o co chodzi, ale dobrze jest jakby mm, krótko zapisać, co było ważnego w tej rozmowie, bo potem, kiedy się skontaktujemy z tą osobą mailem na przykład, czy zadzwonimy do niej, żebyśmy miały, mieli początek, tak? No rozmawialiśmy o tym i to, o tym na konferencji i ja tutaj dzwonię w takiej, w takiej sprawie.
Halo, cześć, z tej strony Maciek. Pamiętasz mnie z konferencji? Przystojny, tak, tak. Byliśmy na obiedzie, tak. W niektórych krajach tak się je ziemniaki! P S. Głupia, nieobyta pinda. Zaprosić na kolację.
No rozmawialiśmy o tym i to, o tym na konferencji i ja tutaj dzwonię w takiej, w takiej sprawie. Bo jeżeli nie wiemy zupełnie, o czym z tą osobą rozmawialiśmy, no to jak zacząć potem e, kontakt?
Cześć, jestem Leroy, obserwuję cię od chwili.
Trudno. E, więc warto sobie zapisać coś, co nam pomoże e, później wrócić do tej osoby, bo to jest bardzo ważne, że idziemy na konferencję, zbieramy tyle wizytówek, przychodzimy następnego dnia do pracy, kładziemy je do szufladki i zapominamy. Można powiedzieć, że spotkanie stratą czasu. Ale jeżeli my te wizytówki przeanalizujemy i odezwiemy się do tych osób, no tak dwa, trzy dni e, najpóźniej i nawiążemy do naszej rozmowy podczas e, tej konferencji czy tego spotkania, wtedy to jest budowanie relacji, czyli nawiązywanie prawdziwych kontaktów.
W jaki sposób mam dać komuś wizytówkę?
Na czworaka wydając z siebie odgłosy ksenomorfa, a niech się zastanawia.
Czy rozpoczynając rozmowę, dzień dobry, witam serdecznie. I po kolei, drodzy Państwo, jest Was kilku, to od razu rozłożę albo na stole postawić, bo proszę, częstujcie się.
Przede wszystkim, e, tak, <laughs> przede wszystkim e, mówimy, e, jest taki zwrot, wręczyć wizytówkę,
Jest też taki zwrot... Ręce opadają. Oj, żartuję! Zwrot wręczyć wizytówkę jest bardzo przydatny, bo dzięki niemu wiemy, że wizytówka się wręcza, a nie wnaża.
czyli wręczamy, co oznacza, że dajemy do ręki. Dużym błędem jest, bardzo brzydkim, kiedy rzucamy wizytówki na stół. Wizytówka to nie jest karta, tak? To nie są karty do gry, nie, nie kładziemy e, ich na stole. Wizytówki to jest coś, co reprezentuje nas,
Więc nie zdziwcie się, jak kiedyś dostaniecie wizytówkę od Rycha, a tam będzie napisane reprezentuje biedę.
tak? I naszą firmę, czyli z szacunkiem ją dajemy i ją odbieramy od kogoś. Więc nie rozdajemy każdemu i podchodzimy na przykład na takim spotkaniu do większej grupy osób. I pytanie, czy naszym celem jest rozdać jak najwięcej wizytówek? Jeżeli tak, no to rozdajemy wszystkim. Te dwa, trzy dni później, następnego dnia piszemy maila, że dziękuję za takie spotkanie, czy w nawiązaniu do naszej rozmowy na takim spotkaniu i kontynuujemy. Albo dzwonimy, no wszystko zależy, co się wydarzyło. Ale ważne jest, by ten kontakt ponowić, odświeżyć.
Żebyśmy nie zostali zapomnieni, tak?
Tak. I żebyśmy my też nie zapomnieli.
Tak jak mówiłam na początku, nic gorszego niż włożyć wizytówki do szuflady czy klasera i jestem zbieracz wizytówek.
Jesteś nienormalny.
Uduś.
Udusiłeś sąsiadkę rajstopami babci, zrobiłeś to na własną rękę i uważasz, że to była najlepsza randka w twoim życiu? Hmm?
Nic się nie martw, podobno nie ma nic gorszego niż włożyć wizytówki do szuflady czy klasera i jestem zbieraczem wizytówek. Chłopie, będzie dobrze.
Jesteśmy zaproszeni na takie przyjęcie i okazuje się, że no, nie za bardzo znamy osoby, które również znajdują się na tym przyjęciu. Co nam wypada zrobić, jak możemy podejść, żeby do kogoś zagadać, zagaić rozmowę.
Bardzo często jest tak, że jeżeli podejdziemy do takiej, powiedzmy, grupki dwuosobowej, nie zostaniemy przyjęci, nie zaangażujemy się w ich rozmowę, ponieważ te dwie osoby najczęściej omawiają coś, co chcą tylko we dwie omówić, albo to są jacyś przyjaciele, którzy się po latach spotkali, w ogóle ich nie interesuje nic więcej, więc unikamy osób stojących w parach. Dobrze jest podejść do pojedynczej osoby, bo ona jest taka jak my, zagubiona, samotna.
Samotna.
To jest najbardziej dołująca rzecz, jaką w życiu słyszałem.
Na spotkaniu większej liczby osób dobrze jest podejść do pojedynczej osoby.
Zagubionej, introwertycznej, wstydliwej, bojaźliwej, bezradnej, smutnej, bo ona jest taka jak my.
Samotnej, niekomunikatywnej, płochliwej, nietowarzyskiej, neurotycznej, A teraz nauczymy się pewności siebie.
Ona nie wie, jak podejść, więc zagaimy, zapoznamy się, już potem możemy razem podchodzić i będziemy się czuć pewnie, bo już nie jesteśmy samotni, już mamy partnera czy partnerkę. Podchodzimy też do grup osób, które stoją w takim, można powiedzieć, luźnym jakimś kręgu czy półkręgu, jakiś taki krąg otwarty.
A potem stoisz na konferencji,
Patrzysz na grupę ludzi
i się zastanawiasz.
To jest krąg otwarty?
A może trapez prostokątny?
A może
trójkąt równoboczny?
I nagle zdajesz sobie sprawę, że zdecydowanie za długo stoisz obok i się na nich gapisz.
Albo czasami jest tak, że po prostu od razu. Dzień dobry, nazywam się tak i tak, tak jak do tej pojedynczej osoby. Mhm. Widzę, że pan jest samotny, <laughs> czy pani, albo fajnie jest też nawiązać do tego, co się dzieje, bo często takie networkingi są poprzedzone jakimś wystąpieniem kogoś, czy jakąś konferencją. I zawsze można zagaić, tak, bo a tutaj było coś takiego, co pan o tym sądzi i już mamy mm, temat do rozmowy i szybko się rozwija i zaraz, a pan się czym zajmuje.
Wtedy łatwiej nawiązać.
Leczę.
O, ludzi, zwierzęta?
Depresję.
O, to dlatego, że jest pan zagubiony, samotny, introwertyczny, niekomunikatywny, wstydliwy, płochliwy, bojaźliwy, nietowarzyski, bezradny, neurotyczny i smutny?
Da się pani namówić na kolację przy świecach? Przy dobrej ścianie robię najlepsze. Pan się urodził w Łodzi.
To Pani Doroto, jak my się mamy przedstawiać w towarzystwie? Czy jak ktoś nas powinien przedstawić? Jak powinna wyglądać ta hierarchia?
No tutaj nie wiemy, kto jest kto.
No nie zawsze. Czasem nie zawsze. Może znamy jedną, dwie osoby, powiedzmy tego prezesa. Czy nam wypada podejść? Dzień dobry, witam serdecznie do prezesa.
Do prezesa to można nawet na czworaka. Będziecie rozmawiać jak równy z równym.
Nie dajemy popisanych wizytówek, z szacunkiem. A jak odbieramy, chwila uwagi, zerknięcie, no nie musimy też komentować i mówić, ach, jaka piękna wizytówka i jakie kolory cudownie dobrane. E, chwilę uwagi poświęcamy tej wizytówce, wystarczy e, moment, możemy jedno słowo powiedzieć, ale nie musimy. No i nie chowamy do kieszeni. Panowie mogą do wewnętrznej e, kieszeni marynarki. No my mamy zazwyczaj torebkę, z nami jest łatwiej, chowamy do etui, ale nie między swoje.
Dokładnie, bo potem trzydziestoletnia bizneswoman daje komuś wizytówkę, a tam jest napisane Peja reprezentuje biedę, albo nie daj Boże Krecha reprezentuje ścierwo.
W inną przegródkę, w inną kieszonkę. E, ale nie między swoje, bo potem, prawda, o nie, to nie moja, to nie moja.
Jakie są te zasady przedstawiania się? Czy po prostu wypada prezes firmy lub y, pracownik działu marketingu firmy B?
Mhm. I to zależy, bo tak, jeżeli my się sami przedstawiamy, to nie wypada nam mówić prezes firmy takiej, profesor nauk i tak dalej. Nie wypada.
Szczególnie jak zakończyliśmy edukację na szóstej klasie podstawówki. To nie jest twoje C V, tu nie można kłamać.
Ale jeżeli ktoś nas przedstawia, to on już może dużo o nas powiedzieć, czy o tych osobach. Chwilę porozmawiajmy, czym się nawzajem zajmujemy i wtedy już coś wiemy. Możemy powiedzieć, to jest pan, którego przed chwilą poznałem, pracuje w takiej, w takiej firmie, czy w takiej, takiej branży i dalej już rozmowa pójdzie, ale coś powiedzmy o tej osobie, którą przedstawiamy.
Jakie są zasady podawania na przykład wizytówek Japończykom?
Podejrzewam, że to jest właśnie to pytanie, które spędza sen z powiek przeciętnego widza telewizji Trwam. Jakie są zasady podawania wizytówek Japończykom? Przecież większość z tych widzów prawdopodobnie zna tylko jednego Japończyka. Jak on się tam nazywał? Daj mi tu na tacę. Oj, śmieję się. Nauczmy się wreszcie czegoś pożytecznego.
Bo wiem, że różnią się od polskich zasad.
E, I tu, i tu wręczamy. Natomiast e, w Japonii wręcza się wizytówkę dwoma rękoma, tak? Czyli podają w ten sposób. U nas nie ma tego wymogu, my podajemy jedną. No i odbieramy, tak? Oni odbierają z takim pełnym szacunkiem, ukłonem wręcz wizytówkę, znowu używając obu rąk, a u nas jest cały czas używana jedna.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie dobrych manier. A dzięki temu odcinkowi wiemy, w jaki sposób skutecznie nawiązywać relacje. Kochani, pamiętajcie, żeby zostawić subskrypcję na tym kanale, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście, a także kliknąć dzwoneczek, żeby dostawać powiadomienia. Bardzo wkurzająca rzecz o tym, że wrzuciłem nowy film. A druga informacja jest taka, że na kanale Komputronik T V znajduje się już film, o który mnie dość często pytacie, a mianowicie film z najlepszymi grami dwa tysiące dwudziestego drugiego roku według mnie. Miejsce dziewiętnaste. Metal Hellsinger. Metal Hellsinger. I to na dzisiaj tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że to będzie poniedziałek, siedemnasta. Buja.